Mocny, wytrzymały i nie pęka. Ręcznik Velvet Turbo. Chłonie, ale się nie rwie. Chyba że do sprzątania. Velvet Turbo to trzy warstwy mocy, wytrzymałości i chłonności w jednej turborolce. Ręcznik Velvet Turbo. Weź siłacza do sprzątania.
Gdy byłam mała, myślałam, że z tej kładki widać cały świat. Lubiłam marzyć, ale w domu uczono mnie, że muszę być samodzielna i silna. Nie zawsze byłam politykiem. Zostałam nim, bo wierzę, że każdemu należy się szacunek i nikogo nie można zostawić w potrzebie. Teraz wiem, że stąd naprawdę widać całą Polskę, tylko trzeba patrzeć sercem. Dlatego obiecuję pracować tak, abyśmy mogli wspólnie budować pewną przyszłość.
Małgorzata Kidawa-Błońska, prawdziwa prezydent, pewna przyszłość.
Minęła dziewiętnasta.